Teraz przejdziemy do zadań otwartych z kół i okręgów. No i pojawią się wreszcie figury wpisane i opisane. Zadanie pierwsze. Na kole o polu 3pi opisano kwadrat. Oblicz pole tego kwadratu. No to tu może postaram się wykonać odrobinę lepszy rysunek. No to mamy koło, tak, i na nim opisano kwadrat. Co to znaczy opisano? To znaczy coś takiego, że rysowano kwadrat, który tutaj w taki sposób wygląda, czyli ma cztery punkty wspólne tutaj z okręgiem. Tak jakby styka się z nim w tych miejscach. I mamy obliczyć pole kwadratu, a wiemy, że koło ma pole 3pi. No to zauważmy, że łatwo widać powiązanie pomiędzy bokiem a promieniem. Tak, jeżeli to jest r, to bok kwadratu to jest 2r. Tak, widać. Czyli po prostu średnica tego okręgu jest równa długości boku kwadratu. No to jakbyśmy znaleźli promień, no to by było ok. No to skoro mamy pole, że pole jest 3pi, no to z tego można znaleźć promień, dlatego że pole to jest pi r kwadrat. No i otrzymujemy z tego, że r kwadrat jest 3, czyli r musi być pierwiastek z 3. No i w takim razie bok kwadratu to jest 2r, czyli 2 pierwiastki z 3. No i pole kwadratu to jest bok razy bok, czy tam bok do kwadratu. Czyli 4 razy 3, czyli 12. I to jest odpowiedź do zadania. Zadanie drugie. Być może najtrudniejsze tutaj. W kwadrat o boku ABCD wpisano koło, a później w koło wpisano kwadrat tak, że jego boki są równoległe do boków kwadratu. To spróbujmy to narysować, bo tutaj dobry rysunek nam dużo pomoże. Czyli tak, tutaj wpisano koło, czyli to jest taka sytuacja jak przed chwilą. A później jeszcze w to koło wpisano kwadrat. Tak, że jego boki są równoległe do boku kwadratu. Tak? Czyli chodzi, że on tak jest, a nie jest tak krzywo, bo też mógłby być. Dobra, tak mniej więcej na oko postarajmy się znaleźć, tak żeby to kwadrat wyszedł. Dobra, no jakoś tak to powinno wyglądać.
No i może jakieś odcinki pozaznaczamy. No to tak. Jedyne, co my wiemy, to że różnica pól kwadratów wynosi 2, a mamy obliczyć pole koła. No, czyli mamy znaleźć promień. To jasne, że trzeba szukać jakiegoś promienia tego okręgu, czy tam koła, ale w taki sposób, żeby on był jakkolwiek powiązany z tymi kwadratami, bo my tylko informacje o kwadratach mamy. No to tak. Jak powiązać promień koła z tym dużym kwadratem? No w taki sposób, jak w poprzednim zadaniu. Tak? Czyli, że promień tego koła jest równy, no może oznaczymy tutaj R, albo może inaczej, bo jeżeli mamy informację o bokach, to lepiej boki oznaczyć, czyli to będzie A i B. Tak? No i wtedy ten promień to jest równy 1 druga A, tak? Połowa A. Ale z drugiej strony, jak popatrzymy tutaj, to to też jest promień tego okręgu. I czemu on jest równy w tym małym kwadracie? On jest równy połowie przekątnej kwadratu. Wzór na przekątną kwadratu to jest b pierwiastków z 2. Można to pamiętać, no albo wyliczyć z stwierdzenia Pitagorasa. No ale jeżeli ktoś pamięta, że to jest b pierwiastków z 2, no to w takim razie ten fragment, czyli ten promień, to musi być 1 druga b pierwiastków z 2. I co my wiemy o tych promieniach? Że one oczywiście muszą być sobie równe, tak? No bo to jest promień w tym samym okręgu, więc 1 druga b pierwiastków z 2 musi być równa 1 druga a. Więc jak wymnożymy przez 2, no to otrzymujemy, że b pierwiastków z 2 jest równe a. I to jest dla nas dobra informacja, dlatego że mieliśmy dwie niewiadome a i b, a teraz już mamy tylko jedną niewiadomą, bo udało nam się wyznaczyć niewiadomą a w zależności od b. Tak? Ja to może zapiszę w drugą stronę jeszcze, żeby było widać. No a to już jest ok, dlatego że my mamy różnicę pól tych kwadratów, że ona wynosi 2. No to pole dużego kwadratu, a kwadrat, odjąć pole małego kwadratu, czyli b kwadrat, ma być równe 2. No i dzięki temu, co wyznaczyliśmy wcześniej, że a jest b pierwiastków z 2, możemy podstawić i mieć równanie z jedną niewiadomą dzięki temu. No to b pierwiastków z 2 to kwadrat to jest b kwadrat razy 2, czyli 2b kwadrat i odjąć b kwadrat to jest 2, czyli b kwadrat jest 2, a więc b jest równe pierwiastek z 2. No i teraz mamy obliczyć co? Mamy obliczyć pole koła. No to policzmy jeszcze promień. Jak już mamy b, no to promień koła to będzie 1 druga b pierwiastków z 2, tak? Tak tutaj sobie oznaczyliśmy. No czyli 1 druga razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli 1 druga razy 2, czyli 1. No i ostatecznie pole koła to jest pi r kwadrat, czyli pi razy 1 kwadrat, czyli po prostu pi.
No i tyle. Być może najtrudniejsze zadanie, ale też nie jest jakieś wyjątkowo trudne, po prostu trzeba tu pamiętać o tym. I to jest właśnie jedyna sytuacja, jeśli chodzi o powiązanie okręgów i kwadratów, tak? Wpisanych, opisanych, że albo mamy połowę boku jako promień, albo połowę przekątnej. Dobrze. I teraz zadanie trzecie. No to zadanie trzecie mówi tyle. Pole koła jest równe P. Oblicz obwód tego koła. Oczywiście, jeżeli w zadaniu jest powiedziane, że pole koła jest równe P, to P traktujemy jako daną liczbę. Czyli tak naprawdę to zadanie jest zadaniem polegającym na wyznaczeniu wzoru na obwód koła w zależności od pola koła. Tak? Ale to zadanie rozwiązujemy tak samo, jakbyśmy mieli P. Tam były już takie zadania zamkniętych, gdzie było dane pole, a trzeba było obwód policzyć, czy coś podobnego. No to jeśli mamy dane pole koła P, mamy obliczyć obwód, to czego normalnie potrzebujemy do obwodu? Oczywiście promienia. A na podstawie pola jesteśmy w stanie wyliczyć promień, dlatego że pole to jest pi r kwadrat. No i P jest dla nas liczbą, więc rozwiązujemy teraz równanie z niewiadomą r. To co byśmy tutaj zrobili? Byśmy podzielili przez pi, czyli mamy p przez pi, to jest r kwadrat. Jeszcze zamienię stronami tylko, żeby to było widoczne. I co do kwadratu daje p przez pi? No oczywiście pierwiastek z p przez pi. Więc wyznaczyliśmy promień. I to jest liczba jak najbardziej, dlatego że p tutaj traktujemy jako daną liczbę. I teraz, żeby tylko policzyć obwód tego koła, no to jest 2πr, czyli 2pi razy no ten promień, czyli pierwiastek z p przez pi. No można to odrobinę lepiej wyrazić, bo można pi wrzucić pod pierwiastek, że to będzie pi kwadrat razy p przez pi i tutaj pi się skróci, więc zostaje pierwiastek z pi p. Tak więc może odrobinę lepsza postać. I to jest to, czyli to jest tak naprawdę gotowy wzór na obliczenie obwodu koła, jeśli jest dane pole. Pewnie no, mało użyteczny, bo zazwyczaj w praktyce można policzyć, no ale to było takie zadanie, no wiadomo, na ćwiczenie działań na literkach, tak? Bo tak naprawdę cała matematyka się z tego składa. Dobrze, zadanie czwarte. Stosunek pól kół wynosi 1 do 3. Jaki jest stosunek długości ich promieni? No to znowu to jest to zadanie, tak jak było z tym krążkiem, tylko w drugą stronę. Tak, my wiemy, że jeżeli Wiemy, o ile razy większy jest jeden promień od drugiego, czyli jaki jest stosunek, no to w przypadku pól będzie tak, że to będzie dwa razy większe, to znaczy ten, nie dwa razy większe, tylko taki jaki jest stosunek, to on jest do kwadratu, nie? Czyli tutaj mając w drugą stronę, jeśli tu mamy, no to wiemy, jaka jest operacja odwrotna do podnoszenia do potęgi drugiej. Oczywiście wzięcie pierwiastka kwadratowego. Więc tak naprawdę ten stosunek musi być pierwiastek z 1 do 3, czyli 1 przez pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 3 przez 3. I to można tak szybko zrobić, nawet w głowie, ale zapiszmy tutaj tak w razie jakby ktoś tej metody tam nie ogarniał, no to wyliczmy po prostu wprost. Stosunek pól kół wynosi 1,3. Oznaczmy sobie R jako promień jednego koła, R małe jako drugiego. No tutaj mniej, zazwyczaj małym R się oznacza mniejsze, dużym R większe, no to jak 1 do 3, no to znaczy, że u góry będzie mniejsze. Pole koła o promieniu R to jest pi r kwadrat, tutaj też pi r duże kwadrat i to ma być równe 1 do 3. No to co? No, oczywiście pi się skraca, to mamy r kwadrat przez r kwadrat, to jest 1 trzecia. No i my oczywiście nie chcemy wyznaczyć tutaj ani r, ani małego r, ani dużego r, tylko stosunek. Zauważmy, że jak teraz obustronnie spierwiastkujemy to równanie, to po lewej stronie otrzymujemy r przez r, tak, dlatego że to są liczby dodatnie, więc można sobie spierwiastkować i na pewno wyjdzie r przez r, a tu pierwiastek z 1 trzecia, czyli 1 przez pierwiastek z 3. A to jest po wyłączeniu, po usunięciu niewymierności z mianownika, pierwiastek z 3 przez 3. I to jest odpowiedź do zadania. Zresztą tak jak się spodziewaliśmy. No i ostatnie zadanie, zadanie piąte. Koło rowerowe ma promień równy 30 cm. Ile razy obróci się koło na drodze 2,7 km? I przyjmij pi równe 3. No to przydałoby się wiedzieć, jaką drogę wykona to koło przy jednym obrocie, czyli inaczej, jaki jest obwód koła, to tam już się raz pojawiło. Oczywiście to jest 2πr, czyli 2pi razy 30 cm, czyli 60 pi cm. I to jest dokładny wynik. No a teraz chcemy przybliżony, no bo to jest praktyczne zadanie i podali nam, jakie przybliżenie mamy stosować, że to jest 3. Tak swoją drogą liczniki w rowerze jakby co też tak stosują. Dlatego jak się programuje licznik w rowerze, to zawsze trzeba wpisać, jaka jest średnica koła i on sobie tam liczy. On przyjmuje lepsze przybliżenie niż tylko 3, ale w taki sposób właśnie licznik w rowerze liczy prędkość. Tak, i to jest 180 cm. Czyli taką drogę wykonuje Koło przy jednym obrocie. No a mamy drogę 2,7 km. To pewnie przydałoby się zamienić na centymetry. No to to jest tyle metrów. No i metr to jest 100 centymetrów, czyli jeszcze dwa zera trzeba dodać. No i to jest tak. No to ile razy obróci się? No po prostu wystarczy to podzielić. To przez to. Centymetry się skracają, tutaj 0 można skrócić. No żeby było dobrze widać, jak tutaj skracać, to jeszcze zapiszę coś takiego, trochę łatwiej będzie obliczyć. Skrócę przez 9 i później tu jeszcze skrócę przez 2. Czyli mamy 3 razy 500, czyli 1500. I to jest odpowiedź do zadania. Koło obróci się na tej drodze 1500 razy. I jednocześnie to było ostatnie zadanie z kół i okręgów.